Dzień dobry, dzień dobry. Witam w ten piękny, słoneczny poranek 13 kwietnia. Właściwie już jest słoneczne przedpołudnie. Termometr wskazuje prawie 20 stopni. Zapowiada się wspaniały dzień na jazdę. Jedynym przeszkadzającym aspektem będzie wiaterek. Dosyć, może nie jest duży, ale porywisty i nawet boczny przeszkadzał. Ale z dobrymi nastrojami jedziemy. Na razie pierwsza zmarszczka. Pierwsza zmarszczka zaliczona, kopiec rudzicki na jakieś pierwsze 80 metrów, ale będzie tego dużo więcej. Ale o tym opowiem trochę później. Choć dzisiaj troszeczkę tych wzniesień będzie. No pięknie się zapowiada. Zmiana przełożeń, bo czeka nas drugi podjazd. To właśnie się zaczyna, jest tego prawie 1,5 km, do podjechania 4%. A więc troszkę w nogach już poczujemy. Jest drugim podjazdem z 15 na dzisiaj. Czyli będzie ubywało. Jest to drugi podjazd, ale nie najdłuższy, nie najstromszy, także nie narzekamy.
No i koniec odpoczynku, kolejne podjeżdżanie przede mną, trzecie. No i to będzie właściwie podobne, a może dłuższe. Ciągnie się aż do Komorowic. Właściwie w pierwsze 30 km zrobię praktycznie 500 przewyższenia. Ładny wynik. Ja już czuję, że się nogi dogrzały, bo jest wjeżdżanie bardziej komfortowe. 17 km. Przewyższenia mamy już zrobionego 200. No i zmieniliśmy województwo ze śląskiego na małopolskie. Kęty, pierwsza miejscowość. Małe miasteczko.
No można i tak. No i widzimy przed sobą, mamy ryneczek, bardzo mały, jak widać zatłoczony, ale co ciekawego jest całkiem zielony, co jest rzadkością. No, wygląda bardzo fajnie, ale idziemy dalej, bo jest bardzo tłoczno. Ta ironia, targanice i targamy do góry cały czas. No, no. No ten znak z łańcuchami nie wróży nic dobrego. A przede mną na wykresie mała rzeźnia. No będzie co robić. Mam nadzieję, że jak schowam się do lasu, to będzie mniejszy opór powietrza. Wiatr wieje prosto w pysk. 53 km. I pierwszy z dwóch głównych podjazdów. Przełęcz Kocierska. Wspinamy się na jakieś 718 metrów nad poziomem morza. Teraz jesteśmy na jakich 400. Przybywa mega pomalutku. Także 300 metrów prasy. No, jedziemy. Jakoś ich to będzie.
Zostało jeszcze 100 metrów przewyższenia i ponad kilometr podjeżdżania. Praktycznie prawie półtorej. Miejscami pokazuje grubo ponad 10%. No i województwo śląskie. Szlak pierwszy na potrójną do lewa. A z prawej, jak się można domyślić, mamy Kocierz. No i potwierdzenie w postaci nawet miejscowości o tej nazwie. No i bez fotki się tu nie obędzie. No to co, pozostało nam zjechać. Się trzymamy. Mam nadzieję, że będzie przyjemny zjazd. Trzeba będzie się napić i zrobić zapasy, bo przynajmniej picie, bo się kończy. Mniej. 2,9. Oj, bajunia! Przepięknie, tego się nie spodziewałem. I hamulce będą do wymiany.
Totalne szaleństwo. Wjeżdżamy do Żywca, królestwo browaru. No i tyle o tym wiem. No i piękne jezioro. No i tradycyjnie są zakupy. Picie uzupełnione, można jechać na Biały Krzyż. Choć przeprawa do Szczyrku będzie ciężka, bo podmuchy wiatru są okropne. Widać po drzewach.
Jeśli ktoś nie poznał, to jestem w Szczyrku. Ciekawa miejscowość, głównie utrzymująca się z turystyki. Jest taka fajna ciekawostka, bo to jest miejscowość, która ma bardzo dużą rozpiętość, jeśli chodzi o wysokość nad poziomem morza. Najniższy punkt jest na 470, a najwyższy to 1257, czyli jakieś 700, ponad 700 metrów amplitudy. A ci, co są obeznani w terenie, to wiedzą, że najwyższym punktem jest szczyt Skrzycznego, a ten najniższy punkt to jest od strony Buczkowic. Masa wyciągów narciarskich, szkółek, no i skocznie na skalite. No i podjeżdżamy sobie na ten Biały Krzyż pod wiatr. Zaczyna się ostatni podjazd. Grande finale. Biały Krzyż. Wysokość tej przełęczy to 934 metry. Zostało jeszcze jakieś 25 do podjechania. Nie, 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 co ja mówię, jeszcze stówka. Jesteśmy na 820. Z 1500 przewyższenia na prawie 100 km, jest 98 km. No takiej trasy jeszcze nie robiłem w tym roku. Także nogi czują. A poczują jutro na pewno.
A przełęcz biegnie pomiędzy dwoma głównymi szczytami. No wiadomo, Biały Krzyż po prawej, wysokość, jeśli się nie mylę, 934, a po lewej szczyt Malinowy, Malinowski, nie pamiętam dokładnej nazwy, 1115, jeśli czegoś nie poknociłem. A my jedziemy sobie po środku. Już jesteśmy na 880, czy jeszcze jakieś 50 do podjechania.
Cały czas pod wiatr, to jest coś niesamowitego dzisiaj.
Ostatni pagórek do kolekcji. Welcome to the Kierściec. Niby z wiatrem, ale ciekawe, czy mnie braknie na końcówce. No brakło ewidentnie. A i tour de dziury. No już jesteśmy prawie w domu. Jakbym miał podsumować dzisiejszy trening. Bardzo fajna trasa, fajna pogoda, aczkolwiek słońce się schowało. Troszkę żal, że do końca nie było słonecznie. Troszkę uporczywy wiatr przeszkadzający przez większość trasy, szczególnie na podjazdach i cały ten kierunek południowy, z którego wiał wiatr, był dramatyczny. Bardzo fajna, bo pierwszy raz jechałem Przełęcz Kocierską. Bardzo wymagającą. Myślałem, że to będzie łatwiejsze niż Biały Krzyż, ale przewyższenia to było znacznie więcej niż Biały Krzyż. Biały Krzyż miał 5,3 na 6,5 km, a ta Przełęcz Kocierska jakieś 4 km i tego mieliśmy prawie 7 stopni. Polecam trasę. <coughs> Aczkolwiek w niedzielę, przedzierając się przez Wisły do Ustronia, na to byłem przygotowany, zawsze jest dramat, po prostu korek samochodów. No i tak to zawsze wygląda i fajnie, początek kwietnia, pierwsza połowa, a przepiękna pogoda, 20 ponad stopni, także nic, tylko korzystać. No i zostało mi jeszcze 6 km, będzie tego jakieś 143 km, przewyższenia 1600, ale po korekcji pewnie będzie ciut więcej. Także jutro na pewno przyda się odpoczynek.